Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to kolejny odcinek naszych przygód w Bastionie. No i co? Pomiędzy odcinkami sobie porobiłem te wszystkie challenge, nie zrobiłem wszystkich. Nie zrobiłem wszystkich, ale przeważającą większość zrobiłem. To zaraz pokażę. Jedyne dwa tutaj wyzwania, poligony, których nie zrobiłem, to poligon dla strzelającego żądła i dla tarczy byka. Byczej głowy, przepraszam, tarcza byczej głowy. One są bardzo irytujące dla mnie. Poza tym wszystkie bronie zrobiłem, także dla rewolweru, który mi się nawet spodobał. Bo co prawda raczej nie będę go używać za często, ale gdzieś sobie go wezmę, ponieważ w końcu zrozumiałem, co ja zrobiłem źle. Dlatego weźmiemy sobie podwójne pistolety, weźmiemy sobie też młot, tak dla urozmaicenia. Jakie ciosy? Sztorm procarza nie, ja wolę ten drugi. Chyba raczej. Ha, ja tu nie mam. Nie mam innej umiejętności dla rewolwerów. A nie, muszę kupić. Weźmy cokolwiek.
A pair of slinger pistols is just the ticket if a hammer's too slow.
No i tutaj zgubione i znalezione jest. O właśnie. Podwójny wyrok. Jak widać, mam naprawdę niewiele punktów, ponieważ większość z nich wydałem na co ja je wydałem? No, oczywiście na ulepszenia. Na ulepszenia ulepszyłem prawie że wszystkie bronie. Tutaj mogę pokazać. A młota nie ulepszyłem, a to możemy teraz sobie to zrobić. Kusi, kusi. To jest fajne.
Ain't never letting go of his old friend with a sturdy grip like that.
Zobaczymy. No. To ja jeszcze mógłbym polepszać, ale nie mam już kasy. Ale naprawdę. Większość broni ulepszyłem tak przynajmniej do drugiego poziomu, do trzeciego może nie.
Can't be too careful these days.
Ała. No i oczywiście teraz się wybieramy. Dalej, dalej. Zostało nam... Lecimy po okruch w lagunie Rothusa. Rogogatory?
Ankle gators used to roam the wilds, and they nested at Roathus Lagoon.
To nie brzmi dobrze.
Many a tale folks used to scare their children straight originated here.
Okej. Aha, zapomniałem, że zmieniłem przycisk. O właśnie. Zmieniłem przycisk sobie brony, ponieważ oryginalnie jest...
All kinds of beasts what don't know up from down, still lurking about.
Będzie dla was bardzo wkurzająca broń, ponieważ ona polega na tym, że im szybciej się klika, tym szybciej się strzela. Będzie dla was bardzo wkurzająca. Ale jest w miarę przyjemna w użyciu. Uuu, nowy czar. Znaczy podstępny wabik.
Only the city's brushers knew their way round the lagoon. They moved quick and quiet.
Ha! Trochę jak w Naruto. Nie, chciałem powiedzieć, że Naruto, ale robimy się niewidzialni. Ach, cholerne. Cholerne żołędzie. Gołębie. Dobra. No i wybieramy się dalej. Co tu mamy? Muszę się przyzwyczaić do tego nowego przycisku, bo po prostu o tym zapomniałem.
Even the brushers learned to fear this place.
Aha. Chwilę to zajmuje, ale w taki sposób niż faktycznie jakieś ryzykować o oberwanie.
They used to think that ankle gators were extinct. Well, they ain't. One of them's been living in the tall grass.
Nope, nope, nope.
They called her Queen Anne.
A właśnie. <laughs> Dlatego się wróciłem, prawda? Taka jest prawda. Nie dlatego, że uznałem, że trzeba stąd wynoupować, tylko dlatego, że uznałem, że chyba coś ominąłem. No i jak widać miałem rację. Pewnie się okaże, że będziemy musieli stoczyć walkę z tym wielkoludem.
The lagoon's got plenty of other dangers, of course.
What? Co tam strzela? A, tu jesteś. Dobra. Lepiej jednak to odbijać kontratakiem. No, próbowałem zrobić
Turns out Queen Anne got a hold of a shard.
wyzwanie.
Ankle gators love shiny things.
Wyzwanie tarczy głowy byka. Ale było bardzo, bardzo trudne i zdobyłem tylko drugą nagrodę, ale tak się trochę nauczyłem korzystać z tej tarczy.
Know what smells worse than an ankle gator's breath? A stinkweed.
Okej, śmierdzące ziele mówiliśmy już. Tylko niech od tych chmur sobie polecam, bo nie chcę w nich wchodzić zbytnio. Okej.
Ain't time for pecker hunting, but the kid can't resist.
Demet. Cholerne dzięcioły. Tak wkurzające. Spadanie też jest trochę wkurzające, ale na to nic nie poradzę. <laughs> Uuu.
Can't fight Queen Anne without the proper tools.
Nowa broń. Fajnie.
The brushers use their pikes to keep their distance round here. Now the kid can do the same.
What? Cymbał. Nie rozumiem nieco idei tej broni.
Sharp sticks make Queen Anne nervous, so she backs off a bit.
Okej. Gdzieś tu jest właśnie ten Rogogator. A, okej. Czyli to jak maczeta, tylko taka połączenie maczety i młota.
Kid's got a mean throwing arm.
Czyli krótkie, powolne ataki, które zadają duże obrażenia. I możemy nią rzucać, tak? O! Dobra, wycofujemy się. Okej, pozwolone. Muzyka też się zaczyna niezła.
Those pincushions been living off the ankle gator scraps.
Wesoło mamy tutaj. Okej, kontra. Ten rozwalimy normalnie.
Queen Anne can't fit down some of these narrow paths.
Ewentualnie włócznią. O, właśnie. Idziemy te owocki, bo one też leczą. Fajnie, fajnie, no. No, broń ja zawsze lubiłem włócznie, więc postaram się jej trochę częściej używać.
Queenie leads the kid into some kind of twisted trap. One bad step in that tall grass and he's Queen Anne's lunch.
No, to nie wygląda dobrze. Dobra, na pewno nie można tych. Te szpile całe. Lepiej nie rozwalać za pomocą włóczni, ponieważ najzwyczajniej w świecie nie nadąża ta włócznia, widzicie.
He holds his ground. Seems the queen's running out of options.
Okej, królowa jest nami zainteresowana najwyraźniej.
Still no sign of the shard.
Arsenał. Czy chcę podstawny wabik? Nie, ja wolę. Podwójny wyrok. Pikę sobie zachowamy, próbujemy.
Okej. O, kolejne. Okej. Na szczęście zadaje duże obrażenia ta włócznia, więc nie musimy się martwić o nic. Znaczy, że nasz cios nie zabije, przynajmniej zranionego przeciwnika. No właśnie, ała. To było niepotrzebne.
Closer you get to an ankle gator's lair, the thicker the tall grass grows. Kid's got to make a run for it.
Okej, ło.
They say you can't hurt an ankle gator unless it's raining, and it ain't raining.
O, co za zabawa?
They make a tasty snack.
Wspaniała zabawa, nie powiem. Okej, musimy wykorzystać tą królową, żeby zadała obrażenia temu cymbałowi. Te cymbały są tak wkurzające. Ale pewnie to jest zadanie. Ale gra się robi po prostu to trudniejsza, to nie jest minus, tak? Teraz przebiegniemy tutaj. Czy jest? Punkty! <laughs> Oczywiście pobiegłem do punktu, bo dlaczego nie? I uciekamy. Będzie nas gonić pewnie ta królowa. A tu już raczej się nie pojawi, bo przynajmniej zakładam.
Seems even stinkweeds know to stay away from the queen.
O, coś nam dropło. Coś kłującego. Ciekawe, do czego tego się używa? Do ulepszania jakiejś broni. Czy ją mamy, czy nie mamy?
Queenie must have scared a bunch of peckers out of hiding.
Ej, tu byliśmy przecież. Okej, nie, to biegniemy tutaj. To jest apteczka. Jajo.
Ankle gators don't much care for their young. That's why there ain't many around.
Ło, mamy jajo. Jajo Rogogatora. Łohoho. Ciekawe, czy uklejemy własnego.
Want to know how to find an ankle gator lair? You use a kid as bait.
Doskonała nazwa. Doskonały sposób, żeby znaleźć. Ale że...
Now she's coming for him. She's got nowhere else to go.
Ale pada przynajmniej, więc możemy ją zranić, tak? Jak stwierdził.
They say if you run across an ankle gator, you better keep running. The shard's sitting in plain view.
Okej. Okej, już rozumiem. Zabijałem ją, spokojnie, patrzcie. Prosta taktyka, użyjemy na nią po prostu tej włóczni, piki. Jak widać, to jest w miarę proste. Prowokujemy atak!
She's starting to get annoyed.
Dzisiaj mamy pistolet, więc możemy się poruszać podczas ostrzału. Uff, tak powiem. Okej. Wykorzystałem umiejętność, żeby go rozwalić. Okej. Atak włócznią i parę strzałów na dokładkę. Ło, to zepsułem. Zepsułem totalnie. O, <laughs> złą stronę. Machnięcie, dobra.
And now he's made her mad.
O, super. Jakby nie była wystarczająco wkurzona. O, chowa się szybciej. Uuu, może się zrobić. Okej. O! Nie, prosty przeciwnik w sumie. Nie wiem, oberwałem, nie, ma dużo życia po prostu też.
Rest in peace, Queen Anne. That was for the brushers.
Nie taki ciężki przeciwnik, jak myślałem. <laughs> Znaczy no, normalni przeciwnicy to większe dzięcioły są <laughs> o wiele gorsze od niej. A propos większych dzięciołów. Okej, udało się go w miarę szybko tego załatwić, bo go zaskoczyliśmy. Bierzemy czarny tonik, tu mamy okruch. No to weźmiemy, tu już raczej.
He's got it, and he's home free.
Już raczej nie ma żadnych innych miejsc. No, to co? Wracamy.
Kid's done what needed to be done. Queen Anne's reign is over.
Tylko do czego służą te...
We even got a crown jewel.
Do czego służy ten ulepszanie?
All that trouble for a single shard. But you know what? It was worth it.
Okay, możemy ulepszyć któryś z fundamentów. Ja bym ulepszył chyba fundament... Kuźnię ulepszę.
Ain't saying much, but that's the greatest forge in all the city.
Ło, już do 5 możemy ulepszać? Łe, no to fajowo. No i wiemy już, do czego służy coś kłującego, to ulepszamy tym włócznie. Fajne. Czy będziemy używać? Zobaczymy. Możemy ulepszyć łuk. 50 obrażeń. Ło. A tutaj będzie dużo do wyboru. Co tutaj mamy? No, włócznie. Fajna, fajna włócznia, raczej postaram się używać.
He's a spitting image of Slinger Jawson with that pike and them
A może jednak nie, tylko... O właśnie. Taki zestaw. Ej, no powiedz mi coś śmiesznego. Nie powiesz nic? O. To tutaj mamy byka. Coś się zmieniło jeszcze? Ej, mamy skrzynkę na listy. What? No i co, pogadamy oczywiście z Zią i Raxem. Sądzisz, że można oswoić Rogogatora?
That gator's a crazy gal, but so's the gal who promised to look after her.
Heh. Mamy Rogagatora. O, będzie z nami chodzić. Okej. Fajne. No i Rax. Widziałeś kiedyś coś takiego?
They said Queen Anne was just a folktale. Now there's living proof she ain't.
No i co? Ja myślę... O, weźmiemy może jeszcze... Sprawdźmy, czy mamy duszek dostępny. Nie mamy poziomu jeszcze. No i myślę, że ja się w tym momencie z wami pożegnam, tak więc... Zrobię teraz sobie pomiędzy odcinkami challenge pewnie dla włóczni. No i myślę, że... No i co? Potem wezmę się za nagrywanie kolejnego odcinka. Tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do zobaczenia w następnym odcinku Bastionu. Hej, hej!